Jak cierpieć jak ojciec Pio, jak cierpieć jak Pan Jezus? O co tutaj chodzi właśnie? Męka Pana Jezusa w Ogrójcu, jego cierpienia duchowe były ogromne. Często zapominamy o tym aspekcie duchowym cierpienia Pana Jezusowego. I ważne jest, uciekamy często od cierpienia. Uciekasz często od cierpienia, ja uciekam od cierpienia, bo nie jesteśmy gotowi na nie. Bo od razu nasza postawa wobec bólu nie jest waleczna. A nie podchodzimy jak tutaj, jak walki na śmierć i życie, ale szukamy już ustępstw od razu. Zapominamy się modlić. Siadamy i ulegamy. Witam Cię na kanale Śladami Ojca Pio, Stanisław Sadowski z tej strony. Salve Maria. Podążamy za Ojcem Pio, za Wielkim Świętym. Piękne dzisiaj mamy rozważania, myślę, które spodobały się Ojcu Pio, bo są bardzo katolickie. Zachęcają takiego heroizmu katolickiego. Wtedy rzekł do nich: smutna jest dusza moja aż do śmierci, zostańcie tu i czuwajcie ze mną. Bardzo ważne rozważania. Dusza moja jest, mówi Zbawiciel, a nie ja jestem. Chciał on przez to wypowiedzieć, że udręka, w której był pogrążony, była natury duchowej. Część cielesna jeszcze się nie zaczęła. Tyle wagi przywiązuje się do męki, do bólu ciała i słusznie. Natomiast kult Przenajświętszego Serca Jezusa ma podkreślać znaczenie bólu duszy Chrystusa. I to jest wspaniałe, bowiem cierpienia duszy są głębsze, bardziej przeszywające i bardziej szlachetne niż ból ciała. Bardziej sprzeciwiają się one wadom duszy, które to najbardziej obrażają Boga. A co było przyczyną cierpień duszy Chrystusa? Z jakiego powodu my powinniśmy cierpieć? Widząc pogwałconą wolę Ojca Przedwiecznego, Jezusa, Pana naszego, odrzuconego, zanegowanego, znienawidzonego, rozmyślać o tym, mierzyć rozmiary i powagę tego, co cierpieć w nas samych duchowe męki naszego Pana. Jezus Chrystus i Jego Kościół tworzą jedną całość. Za każdym razem, gdy widzimy niemoralną reklamę, błędną opinię, instytucję lub prawo sprzeczne z doktryną Kościoła, powinniśmy odczuwać cierpienie. Jeśli nie mamy do tego żarliwości ani sił, nadajemy się jedynie do tego, aby siedzieć, a w godzinie niebezpieczeństwa uciec. I popatrz, jak to jest ważne po prostu. Jeżeli my nie cierpimy, nie patrzymy na mękę Pana Jezusa, nie rozważamy jej gorliwie, walecznie, to już się nadajemy jedynie do siedzenia jak apostołowie. Bardzo łatwo wtedy być de facto, ulec pokusie. Ulec swoim słabościom. Ulec, bo człowiek nie chce się modlić, nie widzi w ogóle takiej potrzeby, bo po co? Bo już ja przecież już siedzę w kościele. Ja dużo już robię.
W smutku śmiertelnym, a więc w największym smutku. Smutek patrzenia na pogwałcone prawa, prześladowany Kościół, zanegowaną chwałę Boga musi stawać się w nas najwyższym smutkiem, a nie zaledwie jednym z tych emocjonalnych i przejściowych zmartwień, jak te będące udziałem dusz frywolnych i nadpobudliwych. Zmartwień niczym błędne ognikiem, pojawiające się na moczarach i cmentarzach. Zmartwienie płytkie, które nie skłaniają nas do poważnych postanowień, głębokiej żarliwości, rzeczywistego wyrzeczenia się wszystkiego, by żyć jedynie dla walki. Dusza pogrążona w śmiertelnym smutku nie znajduje ukojenia w czasopismach, strojach, restauracjach, spacerach, przyzwoitych drobnostkach lub nieprzyzwoitych głupstwach. Będzie ona żyć w śmiertelnym smutku, sponiewieranej chwały Boga, znajdując ukojenie jedynie w życiu wewnętrznym i apostolacie. A więc popatrz, nie człowiek, który prawdziwie patrzy na rzeczywistość, jaka jest tragiczna dzisiaj sytuacja, on nie zamyka oczu. A on powinien, jak ojciec Pio tak samo nie zamyka oczu. Co robi? Ojciec Pio poświęca się modlitwie i apostolatowi. Modlitwa gorliwa. Dużo się modlił. My się za mało modlimy. Mało kto z nas tyle się modlił, co ojciec Pio. Nikt praktycznie na ziemi dzisiaj. A on się gorliwie modlił i co ważne, poświęca się apostolatowi. A on, jego apostolatem był konfesjonał. Twoim apostolatem może być wypełnianie tego, co ci dał Pan Bóg do zrobienia. Jak mi i tak dalej. To są bardzo ważne sprawy właśnie. Ludzie często chcą patrzeć powierzchownie na życie. Ja już wystarczy, że idę do kościoła, siedzę sobie, ale chwila. Czy takie prawa, czy instytucje dzisiaj są zgodne z Ewangelią? Ile jest grzechu dzisiaj po prostu? Zostańcie ze mną, tak, uczestniczcie w mojej samotności, mojej klęsce, moim bólu. Uczyńcie z tego waszą chwałę, waszą radość, wasze bogactwo. I odszedłszy nieco dalej, upadł na twarz. Dlaczego? Odszedłszy nieco dalej, jeśli chciał, aby trzej apostołowie pozostali z nim, pozostać z naszym Panem, to pozostać blisko Niego w duchu, to być solidarnym z Nim. Może to jest piękne po prostu. Pozostawać, być solidarnym z tym Panem Jezusem, który cierpi. Pozostaje z Nim ten, kto jest Kościołem całym sercem, całą duszą, całym umysłem. Pozostaje z naszym Panem ten, kto w godzinach agonii myśli o Nim, a nie o sobie. Pozostaje z naszym Panem ten, kto myśli tylko o Nim, a nie o świecie, Jego duchu, Jego rozkoszach. Ale widzisz, człowiek, który nie myśli o agonii, Nie chcę cierpieć od razu. Od razu będzie tylko myślał o tym egoistycznym cierpieniu. A jaka jest rozkosz wtedy na te cierpienie, jakie masz w życiu? Jakie masz problemy, jakie ci dał Pan Bóg też, jakie dopuścił do tego. Światowe uciechy. To jest jedna wtedy ucieczka. A dla katolika rozważanie męki jest konieczne po prostu, żeby postąpić świętości. Bo inaczej co? No cierpię, a muszę już znaleźć jakąś tutaj ulgę. Muszę znaleźć coś, co mi uśmierzy ten ból. Nasz Pan odszedł dalej tylko nieco na odległość jakby rzutu kamieniem. Mówił święty Łukasz. Dlaczego odszedłszy? Dlaczego on czynił to zaledwie nieco? Nasz Pan chciał być widziany, aby podtrzymywać wierność trzech wybranych apostołów. Chciał ich pocieszyć i pocieszyć samego siebie, czując ich bliskość. Lecz należało odejść nieco dalej, bowiem nadeszła godzina szczególnej powagi. Miał rozmawiać z Ojcem, a Ojciec miał rozmawiać z nim. Tak jak w obrzędach judaistycznych kapłan wchodził samotnie do miejsca najświętszego z najświętszych. Taki nasz Pan chciał w samotności zrobić ten pierwszy krok na drodze swej męki. Czy mamy w duszy też taką świętość, samotność, świętą samotność? Pustelnie na górze, w których jesteśmy sami, tylko z Bogiem, i do których nie dociera żaden powiernik, żaden przyjaciel, żadne ziemskie uczucie, do których dopuszczamy jedynie spojrzenia naszego Pana. To jest ważne, miejsce taką pustelnię, miejsce na modlitwę. Może to być jakaś kaplica, kaplica adoracji, może to być pokój i pokój, może to być też, nie wiem, spacer na różańcu. Czy też należymy do tych dusz pozbawionych oporów i szlachetności, otwartych na wszelkie prądy, na wszystkie spojrzenia, na wszystkie kroki, niczym pospolity plac miejski. Wszystko, co wejdzie, biorą po prostu. Upadł na twarz. Całkowite upokorzenie, całkowite wyrzeczenie. To ofiara gotowa na poświęcenie. Jakieś przygotowanie do modlitwy. Czy kiedy mówimy do Boga, uprzednio upadamy na twarz? Właśnie, czy jesteśmy pokorni, gotowi do posłuszeństwa, pragnąc zrezygnować ze wszystkiego, uznając naszą nicość? Czy przeciwnie, idziemy pełni rezerwy z oporami, z wrażliwymi punktami, co do których Bóg nie może prosić nas o poświęcenie? Czy kiedy słuchamy Kościoła, upadamy na twarz, rezygnując ze wszystkiego, naszych opinii, naszych zachcianek, aby okazać posłuszeństwo? Czy razem z tymi, którzy dają nam dobry przykład, zbliżając nas do Kościoła i do papieża, upadamy na twarz, akceptując jego wpływy, czy raczej wznosimy bariery, zgłaszamy zastrzeżenia?
I modlił się tymi słowami. Ojcze mój, jeśli to możliwe, niech mnie ominie ten kielich. Wszakże nie ja chcę, ale jak Ty. Upaść na twarz, lecz jednocześnie modlić się. Z ciałem leżącym najniżej jak tylko można na ziemi, z duszą wznosi się aż do najwyższego z nieboskłonu, gdzie jest tron Boga. W tym leży niezwyciężona natura prawdziwego katolika. Z tego bierze się siłę. Popatrz, z modlitwy. Padamy na twarz. Im bardziej jesteś pokorny, im bardziej w pokorze stajemy przed Bogiem, tym większa jest nasza siła. W apogeum udręki, upokorzenia, osamotnienia ma on wciąż w ręku broń, która niszczy wszystkich przeciwników. Jest to prawdziwe, gdy chodzi o walki życia wewnętrznego. Nie dysponując środkami, aby znaleźć właściwą drogę lub by wytrwać, modlimy się i w końcu zwyciężamy. Ileż w tym prawdy w odniesieniu do apostolatu. Napełnia nas strachem fala powracającego pogaństwa? Myślimy od razu o ustępstwach, których poświęcamy to, co przypadkowe, bo jest przypadkowe, to, co istotne, lecz drugorzędne, bo jest drugorzędne i wreszcie to, co najważniejsze, by nie uniknąć większego zła. Gdybyśmy znali siłę modlitwy, gdybyśmy umieli upaść na twarz i modlić się, rozumielibyśmy lepiej skuteczność naszej nadprzyrodzonej broni. Znaczenie, sens, wartość, użyteczność chrześcijańskiej bezkompromisowości. Boski Zbawiciel cierpiał na tym świecie z winy pesymistów, z winy zniechęconych, którzy nie mają pojęcia o triumfalnej sile Kościoła. Bo oni uciekają już. Oni idą na ustępstwa. Popatrz. Popatrz, to jest po prostu wielkie zadanie dla nas jest. Ale to piękne. Super. Niech mnie ominie ten kielich. Jaki kielich? To było cierpienie okrutne, przytłaczające, niesprawiedliwe, które się zbliżało i które Jezus przewidywał. Wtedy też boski nauczyciel cierpiał przez tych, co grzeszył optymizmem. Tych, którzy postawieni przed perspektywą walki, udręki, bólu uprawiają politykę chowania w głowy w piasek i uważają, że wszystko jest w najlepszym porządku. Przeczuwać nadejście bólu, przygotować się odważnie do konfrontacji z nim, oto wielka, największa cnota. Zarówno jeśli chodzi o nasze osobiste życie, jak i o sprawę Świętego Kościoła. W tej chwili, gdy jest on tak zaciekle zwalczany, nie popisujemy się głupotą i nie mówimy, że wszystko jest w porządku. Uznajmy powagę chwili. Spójrzmy mężnie i po chrześcijańsku na zagrożenia, jakie niesie za sobą przyszłość. Z duszą przepełnioną męstwem i ufnością gotowi zareagować poprzez modlitwę, poprzez walkę, poprzez pełną akceptację poświęcenia.
Popatrz, powołani jesteśmy do apostolatu. Powołani jesteśmy do poświęcenia. Z Ojcem Pio. Z Ojcem Pio iść po prostu do apostolatu. Taki był przykład, który dał nam boski nauczyciel. Odsunął się od wszystkich, by zostać sam na sam z Bogiem, przyjąć na siebie w całej rozciągłości ocean bólu, który miał go zalać, i przyjąć postawę wobec tej perspektywy. Jaką postawę? Jeśli to możliwe, niech mi ominie ten kielich. Wszakże nie ja chcę, ale jak Ty. O, bierze tą postawę z modlitwy Pan Jezus po prostu. W tych słowach zawierają się dwie prośby. Z jednej z nich Bóg, człowiek prosi, aby odsunięto od niego ból, jeśli to możliwe. W drugiej akceptuje go w razie, gdyby nie można go było uniknąć. Święta postawa, pozbawiona próżności i teatralnych gestów, naturalnie ból napawa człowieka trwogą. A Pan Jezus, który nie tylko jest prawdziwym Bogiem, ale również prawdziwym człowiekiem, lękał się go. Prosił zatem, aby jeśli to możliwe, odsunięto go od niego. Unikanie bólu jest słuszne, mądre, święte, jednak nie unikanie go za wszelką cenę, jeśli to możliwe. Aż Pan Jezus nie robi wszystkiego za wszelką cenę. On przecież to idzie do Getsemani, żeby cierpieć te moralne udręki. Żeby to cierpieć w swojej duszy, w swoim sercu, tą niewdzięczność ludzką. Jeśli to możliwe, cóż to oznacza? Jeśli w obliczu tej pokornej prośby sprawiedliwego, udręczonego wizją bólu, byłby możliwe przebłaganie woli boskiej, odsunięcie cierpienia, niechby tak się stało. Lecz jeśli przeciwnie, odsunięcie tego bólu oznaczać by miało wprowadzenie zmian w planach opatrzności, pociągając za sobą umniejszenie chwały Boga i dobra przyszłego Kościoła oraz dusz ludzkich, to lepiej było wycierpieć wszystko, jeśli to możliwe. Wzniosły tryb to tryb warunkowy, jakiego nasz wiek nie zna i dlatego właśnie cały świat pogrążony jest w kryzysie, w transie, w agonii. Dobra ziemskie, bogactwo, sława, zdrowie, uroda, wszystko to jest dobre, o ile przedłożymy nad to wolę boską, to co Bóg chce, to co Ty, Boże, chcesz, ja chcę uczynić. Lecz jeśli trzeba zrezygnować ze wszystkiego, bo na mocy tej czy innej okoliczności wewnętrznej czy zewnętrznej nie jest możliwe posiadanie tych rzeczy, nie obrażając jednocześnie Boga, to wyrzeczmy się wszystkiego. Popatrz, jeżeli możesz to robić, co masz w życiu, ale jeżeli to obraża Boga, rezygnuj od razu. Trudne to jest. Bez modlitwy, bez takiego życia głębokiego. Widzisz, jak Pan Jezus tutaj przygotowuje się do tego aktu. Gorliwie. No, tak samo. Bez tego bardzo, bardzo będzie ciężko.
Gdyby wszyscy ludzie tak myśleli i czuli, świat wyglądałby inaczej. To z braku tego trybu warunkowego, w którym zawarty jest cały porządek i całe dobro, cywilizacja powoli upada. Bo ludzie chcą spełniać swoje zachcianki, kaprysy, a nie to, co Ty, Boże, chcesz. Nie to, co Pan Bóg chce. Wszakże nie jak ja chcę, ale jak Ty. Słowa, na których spoczywa całe życie Kościoła, dusz ludzkich i narodów. A więc tu chodzi w życiu katolika nie to, co ja chcę, bo ja to nie wiadomo kim przecież jestem. Oho, ho. Ale to, co Ty, Boże, chcesz. Słowa święte, słodkie, twarde i straszne. Słowa, których dzisiejszy człowiek nie chce słyszeć. Doskonała definicja posłuszeństwa. Tego posłuszeństwa, którego od czasów Lutra świat coraz bardziej nienawidzi. Tak, niech stanie się wola Boga, a nie moja. Wypełnię przykazania, a nie będę podążał za kaprysami. Niech moje myśli będą z myślami papieża, chociażbym wolał inną doktrynę. Będę posłuszny wszystkim tym, którzy prawomocnie sprawują nade mną władzę, ponieważ reprezentują Boga i dlatego będę wypełniał ich wolę, a nie moją. Ale pamiętajmy, zawsze trzeba to robić tylko tak, jeżeli to nie zachęta do grzechu. Przełożony nie ma prawa mnie zachęcać do grzechu. Nawet papież nie ma takiego prawa. Nawet żaden biskup, żaden kapłan, żaden wielki szef korporacji. Nikt nie ma prawa mnie zachęcać do grzechu. Nikt. Nie mamy prawa czynić grzechu po prostu. Mój Jezu, mając to wszystko na uwadze, jak więc wyjaśnić, że wciąż jeszcze słyszy się opinię, że byłeś rewolucjonistą, że przyszedłeś, aby przynieść na ziemię rewolucję. A widzisz, po prostu Pan Jezus przygotowuje się ogromne, ma piękną postawę po prostu. On daje nam piękny sygnał, jak akceptować cierpienie. Jak wybrać coś rozumnie. Często mam problem z cierpieniem. Ja mam problem z cierpieniem. Może ty też tak masz. Bo nie widzimy w tym jakiegoś większego dobra, do którego to robimy. To wtedy przeraża cierpienie. To jest bardzo trudne. Trzeba widzieć jakieś wyższe rzeczy. Dlaczego coś się bardziej kocha. Wtedy to łatwo przychodzi. Pan Jezus co robi? Właśnie nie moja wola, nawet On miał problem jako człowiek. Ale wybiera to, co Bóg chce. Bo chce wypełnić wolę Bogu, chce coś zrobić pięknego. Z miłości do Boga, bo wolę Bożą wypełnić to jest też kochać Jego wolę, a więc miłować właśnie.
Ojciec Pio tak samo, popatrz. Męka za męką. Szedł i tak robił. Słuchajcie, w tym Wielkim Poście zostało nam jeszcze kilkaset takich modlitewników z pod Ojcem Pio. Piękna sprawa. To modlitewnik dla podopiecznych Ojca Pio, dla grupy, która pomaga, wspiera ten kanał, pomaga nam zdobywać duszę dla tego wielkiego świętego. Piękny jest ten modlitewnik, bo są duże zdjęcia Ojca Pio i są piękne modlitwy Ojca Pio. Piękne modlitwy. Parę tysięcy takich modlitewników poszło w Polskę. Niebawem piękne obrazki będą wysłane w Polskę. Piękna sprawa. Byłem na poświęceniu tych obrazków. Bardzo ładnie wyszły. Za tydzień wam pokażę. No i słuchajcie, jutro piękna sprawa, będzie mówili o mszy Ojca Pio, a Wielki Piątek rozważania męki pańskiej Ojca Pio, stygmatyka. Salve Maria. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
In nome del Padre, del Figliolo e dello Spirito Santo, e così sia. Sia lodato Gesù e Maria, oggi e sempre.